Tutaj dwa S T R V. Okej.
Tak.
Tak.
Early. Beczka. I dzik. Na ninży. Reszta tu. Wjedziecie tutaj od dołu. Okej?
Tak.
Beczką, Early, dzikiem. Na razie bez spotu. Reszta góra. Szturmujemy te rejony. Pamiętajcie, żeby nie zatrzymać się tutaj na bardzo długo, jak mamy arty, bo nie mamy arty. Siara, podświeć. Jeden S T R V, pamiętajcie, aby się przestawił tutaj, jak będzie taka potrzeba. Okej, jest kowiec. Nie wierzę, nie wierzę, spokojnie jedźcie, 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 jedźcie. Nie widzę siara nic. On nas podświetla.
Już wiem, tylko nie chcę zginąć.
Wiem, ale muszę też widzieć troszeczkę. Arta Okej, okej, okej.
Arta
Podjedźcie do Erlowskiego, do Erlowskiego. Nie wjeżdżałem dołem.
Nie.
Okej, okej. Dobra. Jeden S T R V na A pięć.
Dobra, Iceman.
Tutaj niech podjedzie e, Kapek e, i Duda, żeby się zabezpieczyli to. Dobra, zostań, zostań, zostań S T R V-em. Jedziemy tam. Wie, wyjedźcie, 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 wyjedźcie. Silver, Silver, Minecraftowicz, lol jak tu. Silver, Minecraftowicz tu.
Na gostce, dwa sześć zero na gostce.
I Erlowski też tu, Erlowski też tu. Wszystkie czołgi stąd tu, wszystkie czołgi stąd tu, wszystkie czołgi stąd tu.
My też z Dudą?
Tak, wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Mieszać się czy na pozycję?
Ta- Wy S T R V-ami snajpcie, a my jedziemy, zjeżdżamy w dół Silver, Minecraftowicz, wjeżdżamy.
Mhm.
T V P na hita, T V P na hita.
Z tymi czołgami zostańcie, zostańcie tam, zostańcie tą dwójką, zostańcie tą dwójką. Jedźcie po medy, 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 jedźcie po medy. Po medy jedźcie. A wy zostańcie tam, zostańcie tam.
Dobra, dobra.
Róbcie crossa. Kamil, zostań i snipe, Kamil, zostań i snipe.
Nie,
Kamil, zostań i snipe.
Dalej?
Do tyłu, do, do tyłu.
Oni się przelewają tu.
Wiem, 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 róbcie ile możecie.
Się.
Zróbcie ile możecie.
osiemset, osiemset, osiemset.
Kamil, snipe. Wróć beczką i pomóż nam tu. Zabijcie to i wracajcie, zabijcie i wracajcie, okej?
sto sześćdziesiąt ktoś dobije?
Kamil, dobij! No. Wró- zabijcie to i wracajcie.
Tak, tak, wieczorem co na pewno będę. Dobiję.
Loliak.
Już, już, już. Sorry.
Wróćcie tu, chodźcie tu, do góry, do góry, do tyłu, do tyłu.
Dobra, już, już.
Wycofujcie się stamtąd, chodźcie do nas. Szybko! Słyszycie? Olejcie te dwa, chodźcie tu.
Tak, tak, tak.
Do tyłu, Kamil, bo oni nas wyjadą, do tyłu, Kamil, do tyłu. Beczku, uważaj, uważaj. Chodź tu, S T R V M też, chodź, chodź, chodź.
Oni mają S T R V? Ktoś tam dostawał?
Nie wiem.
Tak, mają.
Dobra.
A... Nie, no kurna.
Dojdź do mnie, Erlowski, Iceman, Minecraftowicz, chodźcie. Uno. Będziesz jechał przodem, bo nas zabije Arta. I lecimy tutaj. Kto ma H P, jedzie przodem. No, tylko zbierzcie się, podjedź.
Plecy już mamy.
Dobra, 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 dobra. Predator, ogarnij to z matem. My lecimy.
Dobra,
Dobra, leć, Uno, Uno, poczekaj, Minecraftowicz, czekaj, żeby Uno jechał przodem. Dobra, jedźcie, go, lećcie. Dobra, i zabijamy ich. Jedź, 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 jedź.
Uważaj, Mat, bo struś po lewej na pięć. Zaczyna na K pięć.
Wyjedź beczką od dupy, wyjedź beczką od dupy! Wyjedź beczką od dupy!
tysiąc sto.
Fokus.
tysiąc sto.
czterysta.
Wyjedź beczką od dupy!
W Z czterysta.
S T R V jest na półce tu.
W Z sześćdziesiąt.
Patrz na
Predator odsłonił mu dupę. dwa sześć zero siedemset.
dwa sześć zero siedemset.
Czekaj. Odklej się, odklej się, odklej się od niego.
Wasz Street jest ciągle tu.
Dobrze.
dwa siedem siedem.
W Z, tak.
Wiedź loliak tam, wiedź loliak!
Dobra.
Fokus, pany.
Ebera spróbuję dobić.
A, już za późno.
Na dole za długo to zabijaliśmy.
Okej.
Tak jest.
Tutaj dwie beczki. Jako wsparcie, asekuracja. Możecie być za kościołem. Na samym początku tutaj wjeżdża Erlowski, Silver, Papa, Minecraftowicz od środka. Reszta tu, Street, E trójka.
Jeśli my tu jedziemy, tu i tu wjeżdżamy.
Tak, tak, tak i tam. Te czołgi, które wymieniłem. E trójką tutaj z góry.
My dzikami mierzymy w to, no nie?
Tak, żeby nie wjechali od środka.
Tak.
Odcinacie ich. Tylko nie tu, tylko gdzieś tu. A beczki was odblokują, osłaniają odtąd. Wy tutaj bardziej górą, dobra. Yy, te czołgi stąd tu, szybko. Wszystkie czołgi stąd tu. Wszystkie czołgi stąd tu. Dzikami wjedźcie do środka, dzikami do środka, dzikami do środka jedźcie. Beczkami też tu, beczkami też tu, bo tu wszystko jest. E, trójką snipe, S T R F M snipe stamtąd.
Mają też beczki?
Dobrze, dobrze, dobrze. To dzikami tam pomagajcie beczkom.
A i ruszyłyśmy.
Nie was wjeżdżają.
Czekaj,
Chcieli tam ładnie krosa zrobić. Już Beczkami zaraz będziemy robić pechę.
Dobra.
dwa sześć zero sześćset. Kurwa, palę się.
Nie ma takiego jazdy.
czterysta dobijecie?
Halo? Early wyjeżdża.
Ładuję beczką.
dwa siedem siedem tyłem.
Do, za dwadzieścia sekund ci Art z nim pomogę.
dwa siedem siedem czterysta. Chłopaki, fokus!
Pomożecie mi dwieście.
Babcia z tyłu.
Dobra.
piętnaście sekund ci z nim pomogę.
Osad, stój przodem, po prostu, żebym miał wrak za tobą.
Dobra, dobra. Ja go przepchnę, dziada.
Odsłoń go, bo jedzie do ciebie Predator.
pięć sekund mam.
Dobra.
Tutaj na sześćset dwa sześć zero w oknie.
Dzięki.
Masz mat pestki?
Musicie pusznąć te beczki szybko, bo my środek na pewno
Tak.
Dawać.
przegramy.
Stań tutaj za kościołem, Mat, będziesz mnie wspierał. Ja będę trochę zbierał. Ja mam trzy pestki.
Gotowi?
Pusznąć te beczki.
Tak, szybko! Bo my tu nie utrzymamy się na pewno.
No.
Art, jedź, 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 Art. Jedź tam.
O,
Ja jestem na reloadzie. Beczka minus jeden na pewno.
Kurna, baczet mnie zabije.
osiemnaście sekund mam. One są na reloadzie.
Sklej się.
Pchaj go, pchaj go, Art. Pchaj go, Art.
Sklejam się. Tak jest, posuwam go.
Odsłoń, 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 odsłoń mu.
Już odsuwam.
osiem sekund jeszcze mam, ja mam osiem sekund jeszcze.
Tak jest, Tara, jeszcze jeden.
Tara, dobij.
Dobrze, pięknie.
Nie wychylaj, Predator, nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj. Tutaj pojedź, pomóż dziewięćset siedem im. Art, uważaj, uważaj, bo ci będą tutaj mogli objeżdżać.
Dobra, gdzie mam jechać?
Zostań tutaj i mierz w to.
Dobra, Zostaję.
Predator, odcinaj środek. Siara musi wygrać z S T R V M tam. Z tym dziewięćset siedem. Wygracie? Pojedź tu beczką i zabijesz.
Tak, kończę.
Okej, nice.
Nie w garnek. Nie
Dobra, uważaj, tu może być bacza, tu jest bacza, tu jest bacza. Beczkami zróbcie pułapkę tutaj.
W Z mierzy w
My to bronimy, atakujemy, co my tu robimy?
E, spotkaniówka.
Spotkaniówka, okej. To beczkami według mnie tutaj powinniście być razem. Art, ty musisz to widzieć, a beczkami tutaj.
Widzę.
Oni na pewno nie puszczą tego, tylko się nie da pusznąć. Tutaj.
I want to give you a normal life.
But I'm not normal, am I?
Nie do końca, ale widzę.
Czy Arta w razie
Żeby Arta nie objechali odtąd. Bo Arta mogą stąd.
A Bacz to tego nie objedzie i nie skończy?
No dlatego musicie beczkami się przestawić tutaj, wydaje mi się już.
No, osłaniać tego Artę od kościoła.
No. Ewentualnie jeden tu, jeden tu. Ten bardziej fullowy musi być oczywiście tu, a ten ogryzek tu ma.
O.
Mat tu, a Predator tu. Mierzy w to. Ty mierzysz tutaj stąd.
Jest Predator, Predator, Predator!
Kur... Nie mogę pestek robić za bardzo. Ty mat spota będziesz miał, jak przejdziesz na T jeden, nie?
On ci zabije Artego, tak puszniesz byle jak. Ter- No, ale Predator, Art, Art, on ci zabije, kurna.
On ma minus dwie pestki. Ja mam trzy.
Nie zabije.
No dobra.
On wyjedzie po...
Wy, Predator!
Predator.
Predator!
Nie wierzę.
Obróć się, Art, obróć się już!
W Z jedzie, mat, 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 uważaj W Z.
W Z.
E trójką, S T R V się przestaw szybko, S T R V się przestaw.
Odbiłem się, dobra.
Art, dojedź do nas, dojedź do mnie, Art, jak dasz radę.
Tak, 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 jedź do niego. Na lewo jedziesz.
Do
On nie przyjedzie.
Na lewo. Do beczki.
I Batchat. Nie przyjedzie tam do nich. Ta W Z jest wcelowana w Arta.
Siara, obróć się, przecież ty nie miałeś jechać, miał jechać S T R V, Siara, do tyłu!
Okej, dobra.
Obróć się przed dziewięćset siedem, do przodu dziewięćset siedem.
Jestem teraz tam, Poszedł strzał.
A nie, to nie oni.
S T R V miał jechać.
Predator, ja nie wiem, czy ty boisz Arta osłaniać.
Dobra, mi tu Batchat nie wyjedzie. Tu i tu jestem zasłonięty.
Jest Batchat.
A, nie trafiłem, no nie wierzę w to.
Schowaj się, żeby ci nie przybijał. Do lewej się przyklej.
dziewięćset siedem, ktoś wie ile ma H P?
Ona ma...
S T R V dawaj, wyjedziesz Z Predatorem i zabijecie to.
tysiąc. tysiąc
S T R V wyjedziesz. Predator, przygotuj się, żeby wyjechać.
Multi.
Bater, nie przyjmuj jeszcze, jeszcze nie, że Predator podjechał bliżej i mat. E, trójką dojedź, e, trójką dojedź, e, trójką dojedź. Dawaj, dawaj Predator, dawaj Predator.
Teraz Predator musisz.
Dawaj Predator, Mat, wa, ty nie wyjeżdżaj, Mat, ty nie, Mat, ty nie, Mat, ty nie. Wystarczy to, co wystarczy, oni to dadzą radę. Mat, żyj przede wszystkim, bo zaraz oni wyjadą kolejni. Nice.
Mam jedną jeszcze.
Nice.
Dobrze, dobrze, spokojnie, Battle, tu przymierz sobie. E, trójką dawaj, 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 spokojnie. Jest bardzo dobrze.
Poczekajcie chwilę na trójkę, nie
Tak, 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 tak.
Reloaduję. Ty, Art, patrzysz tutaj w razie czego.
Patrzę, znaczy tam nie patrzę, tam nie patrzę.
patrzę. Mat, spoko by było, jakbyś tutaj był i w razie czego pomagał, e, jak
Właśnie, Mat, tak, tutaj.
Ale- A gdzie, gdzie oni są?
zraszuje Arsa.
No nie wiadomo.
Tu jest y, Batchat mnie teraz, y, muszę, muszę na niego mierzyć.
Dobra, ale Mat mógłby spokojnie osłaniać odtąd.
Oni mogą wyjechać na mnie, od tyłu, także...
A E trójką tu jedziesz, E trójką tu jedź.
Ja się muszę koncentrować na bacie.
Ale które-
Siara, słyszysz? Tu jedź do przodu, Siara, jedź, kurna, cały czas do przodu, tu szybko, dawaj przed siebie, kurna, cały czas.
Turbo!
No pędzę.
Oni cały czas stoją tutaj, bo łamią te zasieki. Wszystko tutaj. Oddalcie sobie kamerę, zobaczcie.
I na Arta nie wyjadą, bo będą w krosie przecież.
Mam im tu na tyłek wjechać?
Tak.
Nie wiem, Predator czy tego nie osłania strefa, co?
Mimek Pl dobry na wieczór znajdzie się dla mnie miejsce.
Jak się rozbierze, to muszę pestki robić.
typowo Kampanię.
Ja beczką ładuję, więc-
Pozdrawiam Mimek Pl cztery złote i sześćdziesiąt pięć groszy.
Dobra. Tylko przodem.
Okej, W Z jest warta.
Dobra, strefałem y, mierz. Siara, y, poczekaj na Predatora chwilkę. No i teraz wyjedź, Siara, teraz wyjedź, teraz, teraz wyjedź.
Batshot, o kurwa.
Ja jeszcze ładuję. cztery sekundy.
Siara, pełna pecha. Nice.
Nice!
No i dziewięćset siedem.
Dobra.
Nice.
Proszę o zezwolenie na jazdę.
Nice.
Okej.
Kurna, coś się udało w życiu, no.
Widzisz? Bo to zaawansowane.
Jest specjalista w końcu.
Pisałem temu o dodanie do klanu, a nie dostałem Więc piszę.
Więcej wiary. Za zwycięstwo.
Na samym początku S T R V. Tutaj artyleria mierzy w to.
Dobra.
Wszyscy jadą tą stroną. Arli też. Tutaj na początku jedziesz Des, ok? I tutaj jedzie Ziral. I jeszcze tam pojedzie Silver. Silver jeszcze tu, tu pojedzie.
Trychem woda?
Tak.
A nie bierzemy koni pojechał zamiast Silvera.
Spot, spot,
Batshot.
Ma zginąć.
Arta K D.
Jedźcie dalej.
Druga Arta K D.
Tu jest chyba drugi batshot.
Spot
S T R V M, cofnij tam. Uciekajcie, tutaj jadą tylko dwa dziewięćset siedem, reszta wraca.
Jesteśmy pod spotem.
E B R jest.
Mają tu na pasywie jeszcze.
Nie.
E, tak, gdzie...
Ale oni nas puszczą środkiem.
Tutaj na górkę
Wracajcie, bo puszczą środkiem.
Tu medy. E, tu.
dziewięćset siedem stoją?
No, dwa przynajmniej.
dziewięćset siedem nasze tu, ej, miało to zająć.
Spot.
Dlaczego nie zajęliście to dziewięćset siedem? Halo? To mieliście...
To ja zostanę z nimi jeden.
Okej. Ale możecie to zająć w końcu, czy nie? To mieliście zająć, tu.
Do góry tam wiecie.
No kurna, no cały czas klikam przecież.
Dajcie to ci w tajne wychylają.
Tu jest złom.
Na Dudę i tak dalej. Co najmniej trzy.
Zbieramy czołgi i lecimy tutaj. Kontrpush środka zrobimy. No chodźcie za mną.
Arta K D.
Tymi czołgami zjedziecie tu w dół i pojedziecie z nami. Albo nie, objedziecie ich. Zobaczycie, czy się da w ogóle, bo nie wiem, czy się będzie dało. Ewentualnie tu, albo tu. To
na górce tutaj.
No na razie nas będzie świecił ten Chieftain.
Okej, Okej.
Jesteśmy w krosie.
Okej, spoko. Dojedźcie do mnie. Do mnie.
Oni dwie arty mają.
Tylko bez spota, bez spota, bez spota, kozak, bez spota.
Na półce też coś jest.
bez spota. Tutaj puszniemy to. Już mówię, jak to będzie wyglądało. Okej, dwa sześć zero jest. Dobrze.
Spot dziewięćset siedem.
Dobrze. E, Mossad, jedź dołem. Mossad. Silver, co ty robisz?
Tak.
Przecież tu jest czołg.
Więcej ich.
Ale przecież wiesz o tym, to po co się wychyliłeś? Dobra, stop. Stop, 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 stop. Silver, mógłbyś nie zginąć, dziękuję, bo wie, że tu są czołgi. Było pokazane, że tu są czołgi. Mossad, już tego nie rób. Jest święty.
Ale to musimy wszyscy cofnąć, jak do tego dotąd dojadą, to Arta K D.
Arta,
Masz spota D S?
To będą mieli.
Nie, nie mam.
To kto ma? Przecież ktoś...
Ja nie miałem. Później mi zgasło.
Blindy wali.
No na pewno blinda tutaj puścił. No, No super.
No jedna z drugą.
Ktoś ma spota i się nie przyzna.
To chyba, że na permie jesteśmy czy coś.
Cofnijcie się tutaj. Cofnijcie się tutaj, gdzie ja jestem. Tylko tak delikatnie, żeby nie mieć spota. Tak jak ja. Zira, uciekaj stąd.
Arta K D.
Ten E B R ciągle tutaj jest? Na półce? Nie wiadomo, nie?
Nie wychylaj się, kozak, żeby nie dostać niego spota.
Chyba tak.
Je, jest, bo ja jak wychyliłem troszeczkę gąskę, to od razu spota dostaję.
Przymierzcie w to. Na ninja, żeby była pułapka. W ogóle wiecie, co się dzieje?
To musimy się odwrócić.
Macie spota stąd. No tak, no to przygotujcie się, że jak wyjadą tutaj, żeby zrobić kontrpush.
Arta K D.
Ten E B R świeci prawdopodobnie.
Nie, tu blinda, bo nie mam spota.
Sapir, co ty robisz? Ustaw się, bo dostaniesz spota od kołowca.
Sapir, żeby zaraz dostaniesz spota, no.
Boże, przecież... Czy w ogóle widzicie, co się dzieje? Zamknęli nas, bo straciliśmy siarę. Musimy zrobić pułapkę, żeby mieć jakieś szanse z nimi. Pułapkę. Pułapka jest taka, że może...
Okej, nawet się nie zdążyłem przestawić po strzale. No strzeliłem ją, momentalnie odjeżdżałem. W prawą stronę.
Ktoś dostał puła, bo strzał.
Jak zajmą półkę i tutaj wyjadą, to trzeba będzie zraszować też do miasta.
Arta K D.
No wiadomo, no to jest jedyna szansa teraz, żeby liczyć, że popełnią błąd i wjadą na nas.
Żeby się przed półką schować.
Tutaj jak was ruszyją, to musicie uciec w dół. Jeżeli tu puszną, no to wjeżdżamy w to. Ok? Nie zbierajcie od arty. Schowajcie się w miarę możliwości. Duda, jest tam jakaś szansa?
No ja jestem za skałą, cały
Arta K D.
Arowski, mógłbyś nie zbierać?
czas wali. No może tu bym podjechał i zaświecił tego, tylko nie wiem czy tu... Nie wiem, czy tutaj nie ma niczego.
Nie, tam ten Chieftain chyba z półki tej górnej cię świeci.
A zjedź na dół tutaj na drogę i przy tej górce sana jedź cały czas. Może go na proxy spotniesz, na pewno go spotniesz jak tam stoi.
No właśnie chciałem to zrobić, ale nie wiem, czy tutaj nic nie stoi.
To del- powolutku podjeżdżaj, żebyś widział sobie to.
No spota mam już.
Ale Chieftain stoi od tej strony tu na półce.
Ale jak pod tą górką pojedzie, po lewej stronie jakbyś całkiem przy tej górce jechał lewej, to nie wrzuciłby stąd.
O, nawet niewidzialny.
Ten E B R tu jest.
Ale to nie Chieftain, tylko E B R musiał mnie świecić. Przecież ja stałem za skałą, to nie miał szans mnie Chieftain wyspotować.
Papa, masz lornetę?
E, nie, w środku. Ale ja tu powinienem zaświecić to, tylko muszę bliżej podjechać, bo się rozblindują artami krzak ten. Bo stoję teraz za piętnaście metrów krzakiem. Jeżeli podjadę bliżej, to to wszystko powinienem świecić.
Chodzi mi o to, żebym wiedział, że tu są, bo my jesteśmy tak ustawieni, że jedyna szansa wygrać to jest pusznąć ich czołgi tu.
No to, to dam radę zaświecić. Tylko...
Muszę wszystko stąd wlać w to.
No tu wszystko będę świecił.
Okej.
Tylko blind możliwy.
E B R jedzie. Mam spota dziewięćset siedem.
Okej.
Arta K D.
A jakbyście stanęli tutaj, to nie byłoby lepiej? Bo tutaj arta ma bić, a tutaj jak ma wrzucić?
No tylko wyłapiemy z crossa. Od Chieftaina.
No, jak, jak dostaniesz od Chieftaina tutaj, przy górce?
Ale on stoi tu na górce.
No dobrze, no dostaniesz jeden strzał, a teraz to nie zginiecie od arty? Jak podjedziecie tutaj.
Jechać?
No, tylko razem.
Bo Uno by musiał pierwszy.
Dokładnie.
Ja jadę.
Ale Uno nie tak.
Co ty robisz?
Dołem, dołem. No nie górą.
Dołem, dołem, ziom!
Dołem, bo cię Chieftain walnie. Dobra.
Ale wypłoszyliście przynajmniej E B R-a, spoko.
No jest. No i spoko. No i trzeba było tak od razu zrobić, pół godziny temu.
Arta K D.
Żelowski uważa, żeby ten E B R na was
Teraz na dupę, na dupę.
On tu wjechał, on tu wjechał chyba.
Eee, Sapir, mierz na plecy, jak wyjedzie kogoś, żebyśmy
Tylko teraz Arta jest bliżej.
Jest u góry, jest u góry.
go zdjęli.
Spot.
Śledę, czy warto iść w S. Conquerora, jaką linię czołgów z wieżą z tyłu wybrać, niemiecką czy rosyjską, czy dałoby się jakoś odratować straty, Midweza.
Sapir, ale ty nie masz jechać, ty masz mierzyć, jak nam wyjedzie na dupę. Ogólnie to chciałem, Sapir, żebyś grał, a jak nie możesz grać, to nie graj, proszę, bo się denerwuję.
Z góry dzięki. P S zobacz na maila pięć złotych.
Ustawiłeś się tak, że strzelisz ty, ja nie strzelę. Ustaw się obok mnie. Chodzi o to, że jak zjedzie tu w dół i jak już nas wszystkich wykryje, to żeby go chociaż zdjąć, musimy stać obok siebie i tylko my mierzymy, żeby go po prostu skasować. O właśnie. Jak ich puszczą, to też puszujemy tu. Pamiętajcie, żeby przodem jechał Mossad w miarę możliwości.
Doradca kredytowy Bank wita, pozdrawia i trzyma kciuki za dzisiejsze wygrane. A Wicirek dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści pięć prosi o ocenę konta oraz dopisanie do klanu na wbijanie X tierów. pięć złotych.
Spoczko. Kurna.
Yy, Artę blindujesz ten krzak.
A my to atakujemy, czy co to jest?
Yy, to jest spotkaniówka.
Okej.
No więc ja nie mogę tego świecić. Bo to jest jedyny skrzak, którego mogę stać, Artę go blindujesz.
Kurna, no to...
Może podjechać tutaj, zobaczyć, czy coś stoi, żeby wyłapać E B R.
No ale jak tu podjeżdżasz, dostajesz było od Chieftaina. Nie możesz.
Nic cię nie asekuruje i tak i tak.
Nie mamy nic do podświetlania po stracie arty. Nie ma nawet sensu podświetlać. Mają dwie arty, zabijają nas od razu. Musimy po prostu liczyć na to, że popełnią błąd, wyjadą pod koniec.
My żadnej przykładki nie mamy, więc możemy czekać.
Spot, jadą.
Okej, puszujemy to, puszujemy to, puszujemy to, go. Szybko, szybko.
Jadą.
Mają y, chieftainy stąd dalej tutaj.
Mhm.
Docelowo heala zajmujemy?
Tak, kurna, wszystko. Kto, dołem pojedź des, pojedź do, z dołem. Ze mną.
Pojadę z nim chyba za dużo.
No, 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 no. Kozak, nie zablokuj się, kurna, jedź. S T R V, uciekaj na tą półkę.
Właśnie, jadę.
No dawajcie, lecimy, lecimy, lecimy w prawo, no szybko wjeżdżać! Ziral nie ogryzkiem, kurna, nie trzysta H P, zobacz, ile ty masz H P! Szybki fokus, dawać, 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 dawać. I tego z lewej już.
Właśnie jedni w jednego, drudzy w drugiego.
E B R jest tutaj.
Dlaczego wy go nie przybiliście?
Kurna!
Kita.
Macie tak blisko do niego. I ustawcie się na półce, będą wjeżdżać na kapa.
Mam tu podjechać?
Co? Gdzie? Tak, możesz, możesz. S T R V, żebyś miał bicie tam fajne tam.
O, już są na kapie.
Oj, nie podjadę.
No spoko! Musicie snajpić z kapa. I tutaj push... Y, Chieftain nas puszuje. Y, ktoś na niego wróci?
Na traku jest.
Ktoś na niego wróci?
Ja.
Okej.
Okay.
I trzymaj
To muszę go busznąć, kozak. Bo na, na niebicie.
Po prawej dziewięćset siedem. Po prawej dziewięćset siedem.
Papa dziewięćset siedem po ciebie jedzie.
Kozak, muszę jechać na niego.
Wyjeżdżam, wyjeżdżam.
Wiem, ale go nie mogę bić.
Jeszcze jednego tu, o kur.
Dobra.
Wjeżdżałem tyłem.
Okej. Okej. Puszczą kozaka.
Cofaj, cofaj kozak.
Mat, Mossad, musicie tutaj się obrócić i musimy zabić Chieftaina, bo oni nas puszczą. Des, obróć się, olej kapa. Musimy tutaj ogarnąć.
To są cztery czołgi, nie wiadomo czy strusia nie mają na snajpie.
Jadą kolejni.
Tutaj raczej nic nie ma. I co na razie sapier nic nie dostaje.
Eber tam jest.
Okej.
Okay.
Nie mają strusia pod wiartą.
Arta K D.
Arta K D.
Chieftain z...
Kapuję.
Jestem na traku.
Dobra, już tak jest koniec. Siara, mógłbyś mi powiedzieć, jak to jest, że ja tracę kołowca na dzień dobry od arty? Przecież ty wiesz, że masz spota.
Też chciałbym to wiedzieć.
Ale Siara, kurna!
Nie no, ale to...
Zobacz, jak trudno jest ich zdjąć kołowca. Zobacz, co on robi, on jeździ. Nic nie można mu zrobić. Arta nasza w życiu by go nie trafiła. Musiałeś się zatrzymać, kurna, żeby ci trafiły te arty. Przecież to jest niemożliwe, żebyś dostał w ruchu od arty.
No zatrzymałem się, to prawda.
Słucham?
Zatrzymałem się, tylko chciałem się schować za osłonę właśnie, ale nie zdążyłem.
Wiesz, no
Dostałem jeden strzał, nie spodziewałem się drugiego po prostu.
To jest tak bez sensu, jak ja biorę kołowca na otwartej mapie, no to, to jest, wiesz, no koniec bitwy dla mnie tak naprawdę, no. Przecież oni nas podświetlają kołowcem, cały, cały team. Artę straciłem, jak mogę stracić artę?
Nie martw się, też przegrałem tak samo.
Strzeli, strzeliłem, ruszyłem i od razu dwie arty we mnie kontrowały.
Ja rozumiem, tylko ja wam coś powiem.
Wiem, no.
Ja nie mogę nic zmienić. To, to, to jest tak, że to nawet nie mam na to wpływu. Po prostu nie mam na to wpływu. Wy